Dzień doberek, skarby moje. Tak jak widzicie, słoneczko dzisiaj. Piękne słoneczko. Wczoraj lało, ulewa, wicher. Dzisiaj słoneczko i dzisiaj Rafik pomyka do wody na spotkanie z Robertem. Mam jeszcze jakieś piętnaście minut niecałe drogi, a ogólnie tej drogi było ponad godzinę. Jedziemy na duże, piękne jezioro Buslo, jezioro polodowcowe. Zobaczymy, co jeszcze zostało. Na pewno wyzbierali większość lepszych fantów, te, które dzwoniły pięknie, ale my wyzbieramy tą całą resztę, której nie udało im się znaleźć. Eee, także co? W Polsce słyszę piękna pogoda, upały. Tu w Holandii diametralna zmiana normalnie pogody. W tym momencie jest trzynaście stopni o godzinie w pół do dziewiątej. W pół do dziewiątej rano zaledwie trzynaście stopni, ale to słoneczko daje nadzieję. Jedziemy namakać. Koniec pitolenia, do zobaczyska z Robertem w wodzie i przy fantach. A wy trzymajcie kciuki za nas, żeby nam się coś udało. I zobaczcie to, kochani. Moim pierwszym strzałem na dzisiaj o, jeden cent. Także zaczyna się w miarę dobrze od monety. Kochani, nie poddajemy się. Miejsce przekopane jak zawsze, ale my się nie poddajemy. Patrzcie. I są efekty. Mamy srebrny kolczyczek. Srebrny kolczyczek. Trochę tu przeleżał. Jeszcze nawet działa. Tu chyba nawet na wierzchu mamy puńce.
Mega. Mega, ja już jestem zadowolony. Jest pięknie. Pierwsza biżuteria dzisiaj. Miejmy nadzieję, że nie ostatnia. Nadciąga Robson. Nadciąga Robson. Zaraz się z nim będziemy widzieć.
Równo?
Mandero Robertini.
O, dobry, dobry, dobry. O, ręka mokra, także już o.
<laughs> Jeszcze raz.
Taką, mokrą, mokrą trzeba.
Tak. Niech namaka. Jak plany na dzisiaj? Jak zawsze na ostro, nie?
Wydubiemy coś.
No ja wydubałem jednego centa, kolczyk srebrny mały, a poza tym chłopie śruby, gwoździe, kurde, masakra jakaś.
Zawsze coś wydubiemy. A, bo to typowo leci złomem.
No, także lecimy na grubo.
Będziemy... Bomba!
Ja pierdzielę!
A, bomba!
<laughs> Patrzcie na to! Ale bombon bransoleta!
E, no ładne to jest.
Co tu pisze? Mo... Mos... O? Moso?
Jakoś tak.
Kurde, ale przeplatanka różnego rodzaju kolorów.
Ale co to jest w ogóle?
To może być... Cholera wie, to może być i kawałek sreberka, i nierdzewka, i jakaś...
Tym co trafi.
jakiś mosiądz, miedź. Ale bransoleta, jaki strzał, kochani!
No to jest ładne, ci powiem. Pierwsze takie widzę w ogóle, nie?
To nie jest od tej strony jakiś mosow, tylko to jest o kropka sof.
Oso.
O kropka sof. Ale petarda! A mało brakło i bym ten sygnał przeszedł. Jest! <laughs> Patrzcie, następna bazarowa biżuteria. Biła jak na bazar i będzie bazar. Ale kolczyk. Patrz, jak się zaświecił, chłopie.
A jeszcze za, zapięty chyba.
Nie no, nie, nie jest zapięty. Nie jest zapięty, teraz mogłem zapiąć. Kochani, mega, mega znajda jak dla mnie. Ja lubię biżuterię, nieważne jaka. A widać, że zguba tegoroczna, bo nie zdążyła jeszcze nawet zardzewieć. Mega! <laughs>
Nikt tego nie pisze.
Biżuteria, tak?
No coś to jest, nie wiem co to jest. To jest bazar raczej, ale... Ale coś jest.
Ale jest biżu! Pięknie, graty!
To nie wiem, czy to jest wy.
Kop dalej! Patrzcie, kochani, tutaj ktoś kopał. Są dołki, są dziury, ale nie kopał sygnałów śmieciowych. Patrzcie na to, patrz jaki kolejny kolcok. Ja pierdzielę. I to jest piękne, niech zostawia, niech zostawiają wszystko. Rafik z Robertem przyjdą.
To to nie umie.
I wyryją. Ale ten jak już się zaświecił, to już było ładniej, no ale niestety ta końcówka mówi o tym, że bazar świeżutki tegoroczny i zobaczcie, jak on się wypiął. Jak go wykopałem zapiętego. Tak pięknie jeszcze pracuje. Cyk. Ale mega. Mega znajda. Kochani, patrzcie, nie wierzę w to, co widzę. Chyba ktoś wyrzucił ten komplet do wody, bo patrzcie, wykopałem drugiego. Nie będę wam... <laughs> Roberto, drugi ten sam. Niedawno tam był jeden, zawinąłem, wszedłem na głębszą wodę i jest drugi ten sam. I one są zapięte rzeczywiście, to ktoś je wyciepał. Może ktoś komuś ukradł, zobaczył, że to bazar i wyrzucił do wody. Ale tu mam komplet, normalnie mam komplet. I ten też pięknie działa. Kurka wodna, nie wiem.
Ej, ale wykopać komplet już jest coś, nie?
No pierwszy raz. Patrzcie, ile już mam fancików. Pomalutku, żebym czego nie zgubił. Kurka wodna. <laughs> Obejrz, Roberto, dwa te same. Mogę iść, mogę iść na rynek to sprzedać. Jest, mega. Teraz, kochani, mam ten oto tu malutki kolczyczek. We wodzie po szyję. Pomału już mogę se pobulkać. A to będzie chyba albo miedzianka, albo sreberko. To sprawdzimy później. Mamy serduszko. Lecimy dalej. Kochani, miałem potężny sygnał. Nakopałem się za nim od groma. I być może teraz jest w sicie. No jest, no. Jest, ale jak na tutejsze sygnały, cholera, jest to tylko zawleczka. No ale i tak warto było za nią kopać, bo ona mogła być złotym pierścionkiem, złotą obrączką. O mamo, nie wiem, czy uwierzycie, widzicie jak teraz stoję, a patrzcie jaką lochę wywaliłem, że stoję po gębę. Muszę z tego wyjść, o. Ja cię kręcę. I znowu z głębokiej wody jakieś zabezpieczenie, zapięcie do czegoś. I stare, stare chyba dwa centy. Stare dwa centy. I to.
Lecimy dalej.
Przerywa mi sygnał, zobacz.
Lecimy do Roberta.
Patrz to.
Lecimy do Roberta. Robert ma biżuterię i ma bransoletkę chyba widzę.
Stary, dzień jest zrobiony. Weź, weź zobacz sobie, co tam na oczku jest.
Jest łańcuszek jakiś.
Italii dziewięć dwa pięć, panie.
Jest próba.
Panie.
<laughs> Jest bransoleta.
Jeszcze...
Ty, to jest łańcuszek.
Nie wiem. No tak, ale nie wiem, czy go przerwałem, czy nie. Nie, nie przerwałem go.
Nie przerwałeś go. Zajrzyj dobrze, czy nie ma czegoś jeszcze dalej w środku. Patrzcie, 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 kochani. Patrzcie, patrzcie.
Na płytkiej wodzie, nie?
Na płytkiej wodzie jest makaron. Jest cały, rozpięty był. Piękny makaronik.
Czysto tu jest.
Piękny makaronik dziewięć dwa pięć. Działający. Zaraz go tu zepniemy.
Tu jest sygnał, ale to jest bardzo głęboko, to nie idzie tam. No rozwalone, nie? Panie.
Zepniemy czy nie zepniemy? Kurka wodna. Jest. <laughs> Ha, ha, ha. Patrzcie. Patrzcie, jest cały dziewięć pięć. Gratulation, panie.
Ej, dwa pierwsze srebro, pierwsze z wody moje, nie?
Pierwsze srebro z wody?
No.
W tym roku.
No, w tym roku.
Bo w zeszłym roku przecież dupnąłeś pierścionek na wejściu.
No, też było coś.
Pięknie, gratulacje, panie.
Kurde, ej, no.
Makaron! Łańcuszek! Patrzcie, kochani, na to. Krzyczę do Roberta, bo ja też mam makaron. Też wykopałem makaron. Na razie go przytrzymam. A sprawdzę, co jest w sicie. Nic nie widzę w sicie. Nie ma nic. A tu jest sreberko. A tu jest, kochani, urwane sreberko. Może nawet ja to przerwałem, jak kopałem, bo z głębokiego dołka. Ale wiatr wieje. Tak, możliwe, że nawet ja to przerwałem. Jest puńca. dziewięć dwa pięć, drugie srebro. Chwilą mieliśmy dwa centy, a był jeszcze jeden dobry sygnał. I tym dobrym sygnałem dziesięć centów, czyli dwanaście centów z jednego dołka. Czy coś jeszcze będzie?
Ja na oko znalazłem.
O, zobacz, widzisz?
Po co wam te detektory, no?
Trzeba było łazić.
Nie ma nic. Idziemy. Mamy tutaj nowego kolegę poszukiwacza, który tutaj chodzi, mówi, systematycznie sobie biega. Idziemy zbić pionę.
Ja bym taki sztywny sygnał tylko bo nieważne co to, nie?
Mamy dwie monety w jednym dołku.
O, kombo złapał.
No i wiesz, ja też chodziłem.
Siemanko, Rafał.
Marek. Marek.
Ja, ja robię.
Możesz być na YouTubie?
No jasne.
No to będziesz. O.
Siemanko, pozdrawiam wszystkich.
Ale nie wierzę, zobacz, sygnał powierzchowny. Mówisz, że nie wiesz, czy się trafi, czy się nie trafi. Zawsze się trafi, patrz.
Co tam?
Chodziłeś. Chodziłeś?
Chodziłem. O, siadło elegancko.
To, wy, to wyciągaj, podejmuj.
Co tu przeoczyłem? O, ale piękny, będzie złotko.
O panie.
No może nie złotka.
O
Nie złotko.
Nie złotka, ale...
panie.
Wydaje mi się, że nie złotko.
Ale piękny kolczyczek.
Ale piękny strzał.
Superancko.
Nie no, ten, rozwalasz normalnie tu dzisiaj.
<laughs>
Normalnie to jest mistrzostwo świata. Widzisz, nie wykopiesz wszystkiego.
Idzie. Gratulacje.
Dziękuję ślicznie, nie wykopiesz wszystkiego. Do zobaczyska następnym razem.
Idzie dobrego. Hej.
Kurde.
Ale piękny.
No tutaj półtora metra przeszedłeś tylko.
No, to jest bazar. To jest na bank bazar.
Ale twój ładniejszy. Ja sobie też taki kopłem, tylko mój był taki, wiesz, bardziej kanciaty, nie?
No, to jest na bank bazarek, bo za bardzo już przybrał, ale to był naprawdę sygnał powierzchowny. Patrz, obejrz sobie jaki sygnał. Mocny, ale powierzchowny.
Eee, mocny, no i właśnie takie kopie. Wszystkie takie kopie jak są na dziewiętnaście parę.
Jest i lecimy dalej, mordeczki.
dziewiętnaście.
Kochani, następny piękny fant. Patrzcie na to. Patrzcie, jakie drzewko wykopałem. Jeszcze zapięcie się ostało nie z tej strony, co trzeba, zobacz. Ja się pytam, gdzie jest łańcuszek od tego. <laughs>
Ta, ale rozwalasz dzisiaj.
Graty pięknie. Pięknie, nie?
O, to jest ładne.
No i kochani, kolejny fan z wody. Kolejny fan z wody, dwadzieścia pięć centów. Ale mi dajesz po uszach sitem. Pozdrawiamy zacny siedemdziesiąty szósty rok. I lecimy dalej. Patrzcie, kochani, ile się za tym nakopałem. Kolcuk! Kolejny kolczyk! Ale się za tym nakopałem. Zaś jakiś bazarek. Zaś jakiś bazarek.
Trochę przeleżał. Taki jakiś wykształtowany, wykolorowany. Jest, jest. <laughs> Jak, jak Loluś. La, Lafał wykopał literkę L. Lafał, Lafał kolcyka wykopał L. L jak Lafał. <laughs> Patrzcie, kochani, co jest w środku. Patrzcie, kochani, co jest w środku. Bez Buddy nie wracam. O! A to nie Budda. Piękny. Halo! <laughs> Co tu się dzieje się? Patrzcie, ile mnie tu, kurczę, dziewczyn zaskoczyło. Ale bajer. A ja między nimi sobie kopię. Jest. Beauty. Very beauty ring. Będzie nierdzeweczka. Ale piękna nierdzeweczka. Ale mega. Ha, jak zwykle na moje łapska za mały. Ale piękny. Piękny, piękny. A tu dziewczyny spływają i się bawią na całego, kurka wodna, ale mnie zaskoczyły. Całe stado małych dziewczyn na słupach. A my tu mamy pięknego ringa i lecimy dalej. Teraz bardzo mocny sygnał, będzie chyba ołów. A jak? Mamy ołów. Jak to krzyczą wszyscy, to ołów.
Bo to L, motylek.
Kochani, dzisiaj jest kolczykowo. Kolczyk z motylkiem. Kolejna znajda. Bazarek. O, nawet skrzydełko mu już odpadło. Tu zostało. Lecę dalej. Kochani, był wysoki sygnał. Czy coś tym razem będzie ciekawego? Tak jest, ciekawego jak cholera. Kapselek. Ale przynajmniej chociaż jeden wysoki sygnał. <laughs> Patrzcie, kochani, mamy go. Mamy go, będzie piękne sreberko. Będzie piękne sreberko stare. Ja nie wiem, w jakim kształcie to jest. Co on tutaj prezentuje? Nie mam pojęcia. Ale jest dzisiaj drugi pierścionek. I będzie sreberko na bank. Bo tak dzwonił, że masakra. I tu jest chyba nawet puńca tu w tym miejscu.
Jest pięknie, z głębokiej wody. Po szyję. <laughs> Patrzcie, co teraz wykopałem. Jakiś świetny otwieracz do piwa. Niesamowite. Zarąbisty. Bardzo mi się podoba. Made in Germany tutaj pisze. No super, będzie używany.
No zobacz, no taki sygnał.
Sprawdź jeszcze sito dokładnie, bo jak taki mocny sygnał miałeś, może i to kapsel, a może i nie.
Co ty? Bryłka.
Kurde, a chcieliśmy nagrać wesołego Romka, a tu Romuś, Robertuś, Romuś, Robertuś się nie pocieszy.
No. A tu nie ma.
Patrzcie, kochani, trzeci piździonek dzisiaj. Trzeci piździonek, trzeci dzisiaj, że tak powiem, bazarkowy w tym momencie, bo to jest nierdzeweczka, to będzie jakaś z jakimś oczkiem, czy z czymś takim. Nierdzeweczka. Trzeci piździon, hattrick w piździonkach, pięknie, pięknie. Idę do Roberta, zobaczymy, co Robert tym razem wydłubał. Morda zadowolona? O kurde, ty. Kluczyk od auta. Z Toyoty. No nieźle.
O.
Zmieniliśmy miejscówkę, kochani, bo tam już nic nie wychodziło.
Drugi sygnał, nie?
Do restauracji by trzeba było zanieść. Ja tu ostatnio zaniosłem aparat słuchowy, co znalazłem. Wiesz, tam do restauracji.
No, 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 no.
Może ktoś się zgłosi. Trzymaj. No pięknie, no to jest, wiesz, jakby nie było, gratulacje fanta.
Ale widziałem coś ciemnego, wiesz, leżę, bije, bije, no.
Patrzcie, kochani, teraz. Kolejna bransoleta do kolekcji. Na szczęście jej nie rozerwałem i nie trzeba zbierać kawałków. Dzięki temu serduszku ją usłyszałem. Trochę ją rozciągłem. Ale jak się zeschnie, to może się skurczy z powrotem. I będzie elegancka. Lecę dalej. Ten piękny sygnał. I już to widzę. I już to widzę. Coś mi się zdaje, że to będzie małe sreberko. Część jakiejś bransolety czy coś. O kurde.
Jest w sicie. Jest. Na bank to będzie srebro, bo tak pięknie bije. I być może to była część jakiejś bransolety, kochani. Świetna rzecz znaleziona. Lecę dalej. O panie! O panie, bazarek, bo bazarek! Ale jest dzisiaj czwarty pierścionek. Proszę państwa. Pięknie! Lecę dalej! <laughs> Znowu kopnąłem konika.
Konia, ko.
Kolczyk następny. Ten to już chyba będzie sreberkiem.
Który to będzie już?
Ale okaże się po sprawdzeniu. Piękny konik, piękny konik, kochani. Patrzcie Roberta, jak zaczął kosić, jak zaczął kosić. Będzie zaś bazarek, ale jest i to jest najważniejsze.
Ale jest, liczy się.
Gratulacje, panie. Mamy następny kolczyk bazarkowy z motylkiem. Sygnał. Totalne dziadostwo, żelazny. Ale mamy motylka.
Żebym znalazł.
Patrzcie, kochani, co teraz spadło. Nie wiem, czy ja go pokrzywiłem, czy już był zdeptany. Piąty pierścionek dzisiaj. Bazarkowy. No ale fajny. Dla zabawy mega serduszko, serduszkunio.
Rozjebałeś mu no.
Patrzcie na to, jak poszedłem na bogato. Aż nie wierzę, dwa euro wykopałem. Jeszcze się tu ustało. Ha, ha, ha. Patrzcie na to, patrzcie na to, jakiego mam pięknego Stitcha. Ale ładny Stitchu. Chyba będzie bazarek. Ale śliczny. Zobaczcie na to, kolejny kolczyk z motylkiem i stawiam na to, że ten będzie dzisiaj sreberkiem. Piękny kolczyczek. Kończymy zmęczeni i szczęśliwi po całym dniu od y, wpół do dziewiątej ja, Robert od dziewiątej.
Tak.
Aktualizacja taka, że jest godzina dwudziesta pięć. Pokazujemy wam nasze fanty.
Gdzie? O trzydzieści.
O ty, o ty gdzie szoku ty.
Twój się późni.
Pokazujemy wam fanciki. Fanty Roberta. Przepiękny srebrny łańcuszek znalazł w całości, elegancki. Ma kolczyki, tu ma jakiegoś, nie wiemy co to. E, tu jest jeden pierścioneczek taki bazarkowy i drugi pierścioneczek też bazarkowy, tylko ten troszeczkę e, się, że tak powiem, pomiażdżył. Ma jedną monetkę, wsówki do włosów, piłka golfowa również.
I słuchawki stereo. A moje fanty, no to znalezione na oko, reszta wykopane, bo jakieś pierdółki przy tym były. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Mój pierwszy taki, że tak powiem, dzień, piętnaście kolczyków, z czego chyba dwa będą srebrne. Trzy. Trzy będą srebrne, reszta badziew. Pięć pierścionków, z czego najpiękniejszy jest ten, pomimo że e, nierdzeweczka. Potem jeszcze jedna nierdzeweczka. Tu będzie sreberko, bo jest tam puńca. Bardzo ładny. No i co? Jakaś bransoleta jeszcze taka wpadła. Wpadła jeszcze taka zawieszka. Zresztą widzieliście wszystko. Łańcuszek srebrny, otwieracz, oksy. Jest tego pierdół pełno. Jest cała torba śmieciów różnego rodzaju, nawet zbieranych na oko. Szmatów, nie szmatów. Żegnamy się z wami, tak jak mówię.
Pokopane.
Zmęczeni, szczęśliwi. Jedziemy do domku.
Ale, ale jedziemy na pusto.
Koniec z niedzielą. Jutro trzeba do pracy.
Na pusto nie wracamy.
Na pusto nie wracamy, tak jak mówi Roberto. Pozdrawiamy serdecznie. Na razie.
Hej.